Witam, mam na imię Damian i od ponad roku użytkuję Opla Corsę D. Samochód jest z roku dwa tysiące ósmego, więc jest jeszcze to egzemplarz przedliftingowy. Ma on obecnie przejechane siedemdziesiąt tysięcy kilometrów, jednak ja z nim zrobiłem dokładnie szesnaście tysięcy. Pod maską tego modelu znajduje się silnik jeden trzy Ecotec, który pochodzi od Fiata. Ma on moc siedemdziesiąt pięć koni w tym wypadku i rozwija sto siedemdziesiąt niutonometrów, co pozwala nam na, roz-, na rozpędzenie się do stu sześćdziesięciu trzech kilometrów na godzinę. Jednak w tym wypadku wiąże się jedna mała ciekawostka. Ciekawostką jest to, że jest to wersja EcoFlex. Czym to się różni od zwykłego jeden trzy C D T I? Nie bardzo wiem. Jednak jest to filozofia Opla na super ekonomiczne samochody, które niby mają palić poniżej czterech litrów w trasie. Czy to prawda? Nie sądzę. W trasie przy prędkości autostradowej spalanie tym samochodem mi wyniosło pięć litrów, natomiast przy codziennej jeździe dokładnie tyle samo. Test metra osiemdziesiąt. Miejsca na nogi dosyć sporo, mogę tu się odsunąć do końca i nie, nie jestem w stanie wcisnąć sprzęgła, jeśli dociągnę, ustawię sobie fotel na moją odległość. Kierownica również jest regulowana w dość szerokim zakresie, więc na pewno każdy tu odnajdzie swoje miejsce. Miejsca nad głową zostaje tyle, że spokojnie można by pograć siatkówkę z pasażerem obok, a fotel jest również sterowany w górę i w dół. Jednak ja lubię siedzieć dosyć nisko. Z tego miejsca mogę pokazać jeszcze jedno niedociągnięcie inżynierów z Opla. Jeśli zapnę pas i chcę przeregulować fotel, yy, jeśli ktoś na przykład przede mną jeździł ktoś inny, i złapię się tutaj za regulację oparcia, to łapię pas. I nie mogę teraz swobodnie wyregulować oparcia. Jeśli jednak odsunę pas i wsunę rękę pod, wtedy mogę już regulować kąt ustawienia oparcia. Teraz zobaczmy, ile zostało miejsca za mną z tyłu. Nie wygląda to źle. Siadam. Miejsca, na, miejsca przed kolanami zostaje mi jeszcze na cztery palce. A gdy odsuniemy tapicerkę, można tu wyczuć, że jeszcze no siedem palcy, chyba rekord w teście dwumetrowca. Nad głową spokojne trzy palce i spokojnie mogą tu i wygodnie podróżować dwie osoby. Co ciekawe, w Corsie D tunel środkowy nie jest zbyt wysoki, więc nawet awaryjna trzecia osoba może spokojnie podróżować. Co tu można robić z tyłu na kanapie w Corsie D? Niestety mamy korbotronik, więc testu bezpiecznej szyby z tyłu nie będzie.
Schowek tu, schowek tu i malutkie schowki w drzwiach, które nie wiem do czego służą, bo e, butelka wody się tu nie zmieści. To jest wykończenia wnętrza. No cóż, co tu oczeki- oczekiwać po miejskim Oplu. Tutaj mamy twardy plastik. Twardo. Tu dalej twardo. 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 Fotel jest miękki. Tutaj może trochę o, obite i trochę, trochę tej szramki jest, jednak niewiele. No i kierownica plastikowa, ale jednak trochę się ugina. Niemniej jednak jest to miejski Opel, tanio wykończony, co widać. Czy słychać? Robimy test. Coś się dzieje? Jednak myślę, tragedii nie ma. Klamki są aluminiowe, co czuć, są chłodne. Jednak tu na środku to tylko lakierowany plastik. Przy okazji mogę powiedzieć, to jest jedna z wad Opli. Zbyt luźne gniazdo zapalniczki. Jeśli chcemy tutaj przewieźć, tak jak ja tutaj mam zamontowany transmitter, to on tutaj bez problemu sobie chodzi, działa. Gdy przekręcę stacyjkę, on tu będzie działał. Jednak jeżeli byłem w trasie, wykonywałem trasę do Krakowa i miałem tutaj trójnik, który sięgał gdzieś dotąd, ponieważ miałem C B radio, nawigację i oczywiście transmitter. No, wystawał on gdzieś tu, był on cięższy i już niestety to gniazdo jest za płytkie i nie może go bardzo dobrze utrzymać, przez co on się co, cały czas ruszał prawo-lewo i niestety musiałem się ratować czym? Trytytką. Tutaj z tyłu zahaczyłem trytytkę, tutaj ściągłem. Działało, działało. Jak coś jest głupie, ale działa, to to nie jest głupie. W kwestii schowków, tutaj przy, przy kierowcy mamy taki schowek, ja tu mam akurat poukrywaną gumę, parę perfumów, ten tutaj pod, pod, pod klamką jest tutaj taki schowek. W sumie, w sumie to się do tej pory zastanawiam, do czego on jest, bo co bym tutaj nie włożył, czy jak na przykład gumę tutaj włożę, to ona mi tu będzie jeździć za każdym razem i to mnie będzie bardzo, bardzo denerwować. Przy okazji, proszę, można zauważyć, że tutaj o, przyciski do sterowania szyb są podświetlone, jednakże sterowanie lusterkami już nie jest. Widocznie panowie z Opla stwierdzili, że jeżeli siadamy za dnia, ustawiamy wszystko za dnia, to w nocy w ogóle tego nie będziemy dotykać. To samo tyczy się tutaj Podsufitki. Tutaj mamy, że oczywiście żadnego światełka nie ma. I sam fakt, jak to jest tutaj, o, tu widać, że to trochę, trochę tutaj odstaje. Ja tu próbowałem już nie raz dociągnąć, niestety nic z tego. Co ciekawe, u pasażera bądź pasażerki jest to samo, tutaj to odstaje, nie da się nic z tym zrobić. Podświetlenia nie ma. Jednakże podświetlenie, podświetlenie yy, szyby już jest. Na środku schowek mamy miejsce, głód się znalazł. Mamy miejsce na dwa kubki, jeżeli tutaj akurat transmitera nie ma, tu dalej jest miejsce na monety i tutaj miejsce, w sumie nie wiem na co. Tworzymy schowek i mamy tutaj dosyć czy pojemny, nie sądzę, jest to raczej taka półka, bo to ciężko nazwać schowkiem, który opuszcza się razem z klapką. Jest to półka po prostu zamykana przez taką klapkę. Tutaj w miejscu na długopis mam akurat blokadę odbieg odbiegów. Tutaj dalej się znalazł uchwyt na telefon, parę płyt. Jednakże czy tu coś się dużo zmieści? Za dużo się tu nie zmieści i oczywiście podświetlenia nie ma. Jeśli chodzi o podświetlenie deski rozdzielczej, wygląda to tak. Regulowane w dość szerokim zakresie. O, widzimy. I teraz wraca do poprzedniego stanu. Na środku wszystko w najlepszym porządku. I tutaj podświetlenie się kończy, bo co tu dalej podświetlać, jeśli tu nic nie ma. Wyświetlacz, trochę mało informacji, jednak to myślę zależne od wyposażenia, które w tym modelu Corsy jest akurat dosyć, myślę, dziwne. Ponieważ mamy tu sześć, sześć poduszek powietrznych, dwie na słupkach A, tutaj w fotelach są poduszki powietrzne oraz tu z tyłu w słupkach C też są zamontowane poduszki powietrzne. Jednakże mam tu tylko dwa głośniki, tutaj i tutaj. Z tyłu już głośników nie ma. Dlaczego? Pojęcia nie mam. Przechodząc do bagażnika Corsy D, mam kolejne zastrzeżenie. Samochód jest z roku dwa tysiące ósmego, a siłowniki, które podnoszą tylną klapę, już nie domagają. Bagażnik w Corsie D ma pojemność dwieście osiemdziesiąt pięć litrów, jednak jest to uznawane bez tej półeczki, która dzieli go na dwie połowy. Pod podłogą znajdziemy drugie dno oraz pod tym pełno, pełnowymiarowe koło zapasowe. Co ciekawe, na feldze jest oznaczenie mówiące o tym, że można nim, na, przy nim jechać maksymalnie osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Natomiast opona ma indeks prędkości mówiący o tym, że można nią podróżować z prędkością do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę.
Jeśli chodzi o zachowanie silnika podczas jazdy, jest ono dosyć przyjemne. Jest on dobrze wyciszony ze środka, co mam, co mam wrażenie, że teraz słychać dopiero jeśli wkręcę go na trzy cztery tysiące. O, tak jak teraz. Zaczyna go być słychać. Jed-, jednocześnie dość, e, odczuwamy przyjemny wigor wciskania w fotel. Znaczy wciskania to jest może dużo powiedziane jak na to, co, co tu się faktycznie dzieje, jednak odczuwamy przyjemny wigor. Opla Corsę D zakupiłem z tego względu, głównie z tego względu, że było to, ale tu się trzęsie, że było to auto znane naszej rodzinie i było... Ja ten egzemplarz pierwszy raz widziałem w dwa tysiące dziesiątym roku, gdy, gdy jako dwulatek przyjechał do Polski i po prostu mo-, znajoma mojego wuja chciała go kupić. I wtedy oglądałem go po raz, ten egzemplarz jako pierwszy i byłem oczarowany. Mówię, kurczę, jakie fajne autko, ja cud, miód i orzeszki, ja to auto chcę. I wtedy tak powiedziałem, że ja to auto chcę, jak będę zdawał prawo jazdy, to ja to auto odkupię. I zrządzeniem losu tak się stało, że faktycznie to auto kupiłem. Yy, czy kupiłbym ponownie? Nie wiem. Może z tego względu, że podobają mi się już limuzyny. Chciałbym limuzynę, auto większe. Jednakże Corsa na pewno auto godne polecenia, wygodne, przestronne w środku, jedno z dłuższych w ogóle aut w segmencie miejskim, prawie cztery metry długości. I kupiłbym, jakbym potrzebował takie auto, to bym kupił, jednak no, w mieście nie mieszkam i chciałbym auto dłuższe, większe. Jakie są wady i zalety auta? Myślę, że na to pytanie odpowiada cały ten dosyć obszerny test, jednak no, z racji tego, że lubię wytykać wady, to te zalety może są pomijane. Jednak ogólnie zalet swoich ma, na przykład niskie spalanie. Spalanie w tym aucie wynosi naprawdę. W trasie jadąc autostradą spokojnie można utrzymywać pięć litrów i nie wchodzić na większy poziom. Tak w codziennej jeździe krajowa do dziewięćdziesięciu na godzinę to spalanie można zejść nawet poniżej pięciu litrów. Ja chyba zszedłem najmniej cztery i pół, to było najmniejsze spalanie, jakie zarejestrowałem ja osobiście. Jednakże bajki o tym, że jest wersja EcoFlex, to tam wąchają paliwo i w ogóle można zejść poniżej czterech w trasie. Ja bym włożył takie historie między bajki. Nie ten egzemplarz Corsy D wyniósł dokładnie dwadzieścia tysięcy, nie licząc y, alufelg, które dokupywałem.
I cena, przyznam, była dosyć wysoka, e, ponieważ było to właśnie, mówię, auto z bardzo niskim przebiegiem, miało pięćdziesiąt cztery tysiące przejechane, e, przebieg pewny. Co się psuje w Corsie D? Mi osobiście nie popsuło się jeszcze nic, oprócz jednej rzeczy. Miałem problem z zaworem E G R, który został wyczysz-, wyczyszczony i auto dalej ma swój wigorek. Jednakże ogólnie rzecz biorąc nie miałem większych problemów. E, o czym się dowiadujemy we wnętrzu Corsy, że to jest wersja EcoFlex. Mamy napi-, mamy inne zegary, mamy inny wygląd obrotomierza, jest tu napis EcoFlex, są zielone kreseczki mówiące nam o tym, jak, znaczy podpowiadające, jakie obroty są najbardziej, e, ekonomiczne. E, również wyróżnikiem wersji EcoFlex są zielone kreseczki na skrzyni biegów, e, na gałce skrzyni biegów. Ze swojej strony powiedziałem wszystko, co chciałem. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego testu. Pozdrawiam wszystkich widzów, pozdrawiam redakcję Autocentrum. Dziękuję i życzę miłego dnia bądź też nocy. I jeszcze jedno. Chciałem pozdrowić kolegę Kamila, który pomagał mi nagrywać, e, ujęcia przed samochodem, jak i wszystkich znajomych. Pozdrawiam, życzę miłego dnia.